Siema widzowie, dzisiaj będziemy grać w Fortnite'a. Pewnie czekaliście na tą grę. Znaczy, nie jestem pewien, czy czekaliście na tą grę. Mam nadzieję, że będziecie oglądać, zasubskrybujecie, obejrzycie do końca. Dacie lajka, dacie dzwoneczek po więcej kontentu takiego typu, możecie zakomentować coś, jeżeli byście chcieli. O, widzę, że zmienili menu go znowu. Okej. Zobaczymy, co jest w sklepie dzisiaj. Nie grałem dzisiaj. Ja tak nie za często gram w Fortnite'a, powiem wam szczerze. Przepraszam, że dawno nie nagrywałem odcinków. Może jakoś nie za dużo osób to obchodziło. Mamy, panowie i panie, mamy 20 subskrybentów już. To jest jak na kanał, który wystartował tak nawet niedawno, to jest bardzo dobrze. Naprawdę bardzo dobrze. A akurat mi się czytał, żółwie ninja wróciły do sklepu. Yo. Tej to nigdy nie widziałem w sklepie, tak szczerze wam powiem. Uuu. Ale fajna lotnia. Świetna lotnia. Fajna jest. Jo, jaki pierdek śmieszny. Jaki fajny. Co jest? A ja nie mam tyle fałdolców. Jest rękawica bestia. Jest Kong, jest Mechagodzilla. Fajna jest, ale duża strasznie. Jest Hatsune Miku. O, kolejne skiny. Middle. Aha. On był w karnecie, ale nie ten styl, nie ten zielony styl. Nie było w karnecie tego zielonego. O, on miał być na Halloween. W końcu nie był. Tylko nie widziałem skina. Szybkie stopy. Szalone stopy. To jest dziwne. Co mamy? Co to jest? A to są plecaki. Czyli w kilofie też mam taki. O kurde. Pff. Ale słabe to jest. Kto by chciał mieć, kurde, gitarę jako plecak? Dobra, gramy rankedy. No i no, na następnym odcinku nie wiem, w co będziemy grać. Może w Robloxa, może, nie wiem, Supermarket Together z moimi kolegami. Też tak właśnie możemy zrobić. Właśnie znowu was przepraszam za to, że długo nie nagrywałem. Po prostu nie miałem pomysłu na odcinek. I tak sobie pomyślałem, jak mi się nudzi, to kurde, wstawię jakiś film na YouTube'a. No wiecie, no, żebyście sobie pooglądali. Może jakoś nie za dużo osób to ogląda, ale no po prostu myślę, że wam się spodoba.
Po prostu nagrywam to, żeby ktokolwiek to obejrzał. Bo nie robię tych filmów dla nikogo, no jakby... Co to ma być? Zadania, dlaczego oni to tak zmienili? A. No dobra, nieważne. Nie wnikam w to. Nie wnikam, oj, przepraszam, że czarny ekran. Muszę coś zmienić jedno ustawienie, muszę zmienić. O, dobra. Jestem. O nie, ja mam ustawienia kolegi. Ja zawsze edytuję pod E, nie wiem jakie wy macie ustawienia. Ja się tak przyzwyczaiłem, że pod E edytuję i pod F podnoszę. Edycja E. Potwierdź. Użyj, to było tutaj chyba niżej. E. Co to jest? Mam za mało energii troszkę. Czego mi się sprint nie ładuje? Przełączanie paska wyboru. Szybko. Gdzie to jest? Dobra. Gdzie lecimy? Możemy... Ja zawsze lecę na tą miejscówkę. Zalew zapomnienia i tutaj był gdzieś taki domek. To chyba było, to mi się wydaje, bo idzie się... Zaznaczę ten domek. Może to będzie ten. Zobaczymy. Oj, nie będę miał perfect landingu. No postaram się na tą miejscówkę za bardzo wylądować. Już odpalam lotnię, bo to nie robi sensu, jakbym ktoś wcześniej odpalił. I później też. Chyba będę, ale chyba nie widzę oni skrzynki. Nie, ona się zaraz załaduje. Musi tam być. Jak nie ma, to jest. Lecimy, lecimy, lecimy. Dobra. Oj, najsłabszy pen. Szybciej przeładowujesz. Dobra. Epicka jakaś, co to jest? Maska? Nie, impuls. Jezu. Bo ten movement... O, ja muszę stać teraz. Okej, pompa byle jaka. Impuls. Tego bocika kupuję. A mam niską czułość strasznie. Muszę... O. Dobra. Chyba nikogo nie ma na tej miejscówce, mi się wydaje.
Żeby się upewnić, to ja będę biegał z pompą. Powinno być oni skrzynka. No. Sztucer! U, mój ulubiony PM, dobra. Piję najpierw potki dwie. Tam miałem minisy, widziałem. Ale wolę już dwa bigi sobie wypić. Czekamy sobie. Sztucer biorę na pewno. Dobra, i tego PM-a. Ten PM jest my favorite. Ja uwielbiam tego PM-a. Po prostu... Zobaczcie, jaki dobry celownik ma. Jakby, jeżeli chodzi o kropeczkę, to ja... O, ten pistolecik też jest dobry. No nie, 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 nie biorę. Zamieniam sobie rzeczy. Zawsze snajperki sztucer daję na końcu. Impuls na środku, PM. Musi być. Korenkę ktoś dropnął, właśnie widzę. Co to tam jest? Jakaś legendarna? Nie, to samo. To jest ten pistolet samonamierzający. Naprowadzający, przepraszam. Czy co? Zabijam bossa, idę zabić bossa. Typa! Typa mam! Typa mam! Jezu. Dead. Dobra, miał klingę. Później. Yep. Niski. A mi bombę dał. No. Jest na szczęście. Na szczęście żyje. Leczymy, leczymy, leczymy. Dobra. Wiesz, że całą klingę tej chyba biorę. I impulsa nie potrzebuję. Dobra, idę zabić tego bossa. Typ zabity. Już mam jednego fraga. Nadaj mu... A, bo to ten boss. Dobra. Zresztą carem mu bombę. Ile? Ej, a to nie miało być znerfione? Dobra. A ja nie wiedziałem, że sztucer w głowę po 200 zadaje. Boss mi nic nie zadał i słyszałem strzał. I to nie ja. Staram się znaleźć. Uuu, dostał bombę! On jest nade mną.
Okej. Co ja edytuję? Znaczy, co ja emotkuję? Ja będę siedział w tym boksie, mnie to nie obchodzi, no. Trudno. Jezu święty, dobra, nie wiem. Zestresowałem się, dobra, no pewnie na minusie będę miał. Ale nie zauważyłem go tam. Akurat tą głupią ściankę zasraną, wiem, że mogę ją zmienić. Jakby zniszczyć, ale to nie chciało mi się. Ej, co jest? A, no bo jednego fraga dostałem, dobra. Fajna rundeczka. Spoceniec. Nie no, no nie aż taki spoceniec. Kurde. No ale gdybym zbudował tą jakby schodki i bym zniszczył te schodki jeszcze. W swoim boksie jakbym zbudował schodki, zniszczyłbym jego schodki i bym uciekł i bym mu dał taką bombę. Kurde. Miałem szansę. Co by? Dobra, czy on jest już? A gram na wysokich. O. Nie, na jakich ja gram? Ej, ten pistolecik ma dużo ammo. Potrafi tak spamić. A jak spamić to ten. Polecam tak sobie przykucnąć i tak cały czas klikać. To jest taki celność i ten pistolecik to jest moja main broń w tym sezonie. Tak szczerze. Co ja nie mogę postawić?
Zlew. Zapomniałem. Zalew, przepraszam. Zlew mówię. Ale kto to wymyślił taką nazwę w ogóle? Poczekaj, gdzie to jest? Cornichon Kappa Kappa. Korniszony. Przepraszam, no ale kto wymyślił tą nazwę? Nie mam pojęcia. Nie chcę wiedzieć. No dziwną nazwę, powiem wam szczerze. Kto to wymyślił, to ja nie wiem. A, w ogóle według was, jaki był najlepszy sezon w... Dobra, wpiszcie w komentarzach, w jakim sezonie, albo w jakim chapterze sezonu, którego zaczęliście grać i który wam się najbardziej podobał. Tak szczerze, mi podobał się ten, ja wtedy, może nie wtedy zacząłem, ale no grałem wtedy, był taki sezon Ricka i Mortiego, byłem wtedy mały, jeszcze były te ufoludy takie, wiesz, wszystkie takie inne, okej. Ten gościu zwalił konia, znaczy uciekł. Zwalił. Dobra, żartuję. Jak tu mi ten drugi typ wyskoczy, to ja impulsem od razu. Nie ma mnie. I tu akurat musiał być ten typ? Ja słyszę jego kroki, no. Wiem, że taką mogę dostać taką bombę ze sztucera. Mam typa. Dostał bombę. Dobrego aima mam. Mega dobrego aima. To mi strzela. On się tam... Okej, już go... O! Gdzie on? On tam jest za górką, bo widziałem. Ej, gościu się pyta, mam leczenie, pompy nie mam. Dobra, nie. Ja stamtąd uciekam.
Nieważne, co jest w tej skrzynce. Nie chcę zginąć. On tam zginął, jestem pewien. Idą tu. Dwóch teamują się? On ma bota! On wynajął. O kurna, co ja zrobiłem? Jego bot mnie nie zauważył, nie? Serio. Dostał bombę? O, człowieku! On mnie nie zauważył. On mnie nie widzi. On mnie nie widzi. Dobra, ja najeżdżam na tego drugiego. Najeżdżam na tego drugiego, bo on ma takiego loła. Ten tak samo, ten drugi ma takie, tak biało. No way, że go Boże. O! Papi. Papi. Oh my god, papi. I'm dead. By now. Probably. Dlatego się leczę. Kurde. Ja ginę, ja dead. I no longer exist. Zabiłem, zabiłem. Poproszę lucik, koleżki. Dziękuję. Co kolega miał? Strzelba. Co to było? On bije bossa. Ja nie wiem, co się dzieje wokół mnie. Bombę dostał taką. Koleżka. Koleżka, koleżka powiedziałem. Niech te boty przyjdą tu do mnie. Albo wiesz co, ja go zabiję. Ja go zabiję, bo to nie ma co, jakbym po prostu go nie zabijał, jakbym darmowego killa. Gdzie on jest? Ile on ma? On jest tak mordo mega słaby. Dwa szoty. Kuc i killofek. Dawaj. Pickaxe. Dead. No to tak. Inna broń. Ammo.
Potka to na pewno. Razy 3. To tego nie wymienię. Bijmy się. Mam jeden mobility, taki naprawdę dobry, więc tego nie potrzebuję w sumie. Chociażbym wziął więcej ammo do... O, tak. Dziękuję. Thank you. Użyta? A nie, to nawet nie robi, nie, to nie robi znaczenia. Drugą wymienię. Nowy plecak. Mam nowy plecak. Mam już dwa fragi i tamten pierwszy frag był dobry nawet. Z taką bombę dostała, a później się przeteleportowałem. To jest właśnie dlaczego to jest moja ulubiona miejscówka. Ja tak szczerze powiem wam, potrzebuję więcej ammo. To jest mało ammo. A ja wiem, gdzie jest jeszcze druga skrzynka Oni. O, ta druga, jak ona tam jest odebrana, wzięta, już ktoś ją zlutował. A to nie, to tu było. No to tak zrobimy. Dobra. Teraz ja będę lutował skrzynki i skrzynki z ammo. Bo potrzebuję ammo do tego karabinu. Dun, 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 dun. O. Dun, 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 dun. To jest taka ta. To jest willa Chińczenów Sołtysa. Tak to się nazywa ta miejscówka dzisiaj. Willa Chińczen Sołty. <gasps> Okej. No nie wiedziałem. Ale ja pójdę po apteczkę. Tam jest ammo, widziałem. Ej, bo tam był ten sztucer i ja go nie wziąłem. Ja nie wziąłem tego sztucera. Więc ja po niego... O, akurat. Akurat. Zużyję wszystko. Pójdę po tamto ammo. I pójdę po... Będzie gdzieś tutaj, prawdopodobnie. Na samej górze, tutaj. Będzie ten... Okej, się. Sztucer, git. Przeładowane wszystko? Ma być. Brak amunicji. A nie, bo to... Albo mi się przewidziało, albo widziałem jakiegoś typa. Gdzieś tam, w tamtym obszarze. Nie wiem. Nie jestem pewien. Dobra. Muszę coś zobaczyć, tylko... Dobra, nagrywa się, bo czasami nie jestem pewien. Okej. To chyba nie jest gracz, nie? Okej, nie ma tam typa, czyli oni się... Okej. Dobra, sztucer, chłopie, idzie w akcję, szaman, kod szaman FN, subskrybujcie szamana. Yo!
Ja, jajaj. Chodź do tego auta i ci taką bombę dam, człowieku. Chodź, chodź do tego auta, nie bój się, nie bój się, kolego. Dojeżdżać go, czy nie? Gościu, wychyl, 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 koleżko. Bo tam już go nie zauważę. O! Drugi? Przejdzie do auta. Jak nie wejdzie, to jest takim bocikiem. Nie wszedł do tego auta. On nie wszedł do tego walonego. Okej, co to jest? Dawaj, to mój frag jest. On dostaje z dwóch... On się bańkę wziął, skurczybyk. Dobra, nie, nie obchodzi mnie to. Kolejny? No bo tu jest fight. Nie! Nie! Abym miał już, kurde, 3 fragi. Nie, ja mam fraga właśnie, ja mam. Na esie. Ja mam 3 fragi ponad, a jak nie, to 2. Jak mi nie zaliczyło. Diament. Ile? 16? Ile? 2. Okej, czyli ja mu po prostu zadałem 100 i nie dałem mu tego, nie dał mi fraga. Dobra. Dobra, widzowie. To jest koniec na dzisiaj tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek. Pewnie będę go długo montował. Tak mi się wydaje. O, dostaliśmy, zobaczcie, dostaliśmy emotkę, chwila dla siebie. Mamy plecaczek Godzilli. Dwa style są. Weź wszystko. I jeszcze sklep zobaczę. Jeszcze wejście, wpiszcie Szam. Wpisz sobie Shaman FN. Polecam. I właśnie Shaman FN, jeżeli to widzisz, ale poczekaj, jeżeli to widzisz, to kupuję emotkę z twoim kodem. Ale nie w tym odcinku, bo nie mam fałdolców. O nie. Mam jeszcze taką emotkę Party Hips. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. I dlaczego on gra na PS-ie?
Widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli tak, to jest już na dzisiaj. Zasubskrybujcie, polajkujcie, zostawcie dzwoneczek, skomentujcie, w jakim sezonie chaptera jakiego zaczęliście grać. W jakim zaczęliście grać i jaki wam się najbardziej podobał. Taki, który pamiętacie, tylko żebyście nie kłamali. Dajcie dzwoneczek po więcej kontentu takiego typu. Dziękuję wam za oglądanie. Pa, pa.